Uważa się, że rolnictwo przyczynia się do około dziesięciu procent emisji gazów cieplarnianych do atmosfery, ponieważ cała produkcja żywności, czyli już nie rolnictwo, ale też przetwórstwo, dystrybucja i konsumpcja, to około czterdzieści procent emisji gazów cieplarnianych do atmosfery. Natomiast z rolnictwa gazem cieplarnianym nie jest dwutlenek węgla, a przede wszystkim podtlenek azotu, który jest pochodną nawożenia upraw. Wszystko to wynika z modelu rolnictwa, jaki mamy, gdzie jesteśmy zobowiązani do zapewnienia żywności po relatywnie niskich cenach i w zmienionym klimacie powinniśmy przede wszystkim utrzymać poziom produkcji i racjonalizować środki produkcji, które używamy. Każda strata plonu, jak wiemy, w bardzo nieprzyjaznym klimacie powoduje, że nasze oddziaływanie na środowisko jest większe, czyli tak należy zmienić technologię produkcji, żeby te straty były jak najmniejsze. Druga rzecz, rolnictwo powinno być tak zwane rolnictwo konserwujące. Musimy szanować tak materię organiczną w glebie, jak i wodę w glebie, czyli nie doprowadzać do tego, żeby woda nam z gleby uciekała. Pierwszą rzecz, którą rolnictwo musi poprawić i zracjonalizować, to nawożenie, ponieważ to jest główny efekt, który powoduje tak plonowanie, jak i emisję. Czyli każda racjonalizacja nawożenia jest w zgodzie z działaniami proklimatycznymi. Przy planowaniu nawożenia należy uwzględnić nie tylko czynniki produkcyjne, ale też czynniki środowiskowe, w tym emisję do atmosfery gazów cieplarnianych. Musimy szanować substancję organiczną w glebach, bo trzeba wiedzieć, że gleba jest magazynem węgla. I każda gospodarka, która prowadzi do utraty węgla z gleb, na przykład prowadzenie monokultur, prowadzenie intensywnej orki, pozostawienie gleby odkrytej na, na czas, kiedy jest wysoka temperatura, prowadzi do utraty węgla z gleby. Rolnictwo musi być też ukierunkowane na to, żeby nie dopuszczać do degradacji gleby, przede wszystkim materii organicznej. Musimy utrzymywać poziom materii organicznej w glebach, bo materia organiczna decyduje o tym, ile wody jest gleba w stanie utrzymać i jak długo ją może utrzymywać. Dlatego gospodarka nawozami organicznymi jest bardzo ważna, pozostawianie jak największej ilości resztek próżniwnych na polu i mieszanie tych resztek z glebą w celu przeciwdziałania suszy.
Szereg naszych doświadczeń tyczy się doświadczeń z systemem rolnictwa bezorkowego. Obecnie próbujemy ten system w różnych naszych zakładach doświadczalnych. Chcemy ulepszyć te systemy i chcemy mówić o tych systemach i upowszechniać te systemy wśród rolników. Jest bardzo duża bariera związana z zakupem sprzętu, bo ten sprzęt kosztuje. Natomiast jeśli już zakupimy ten sprzęt, to okaże się, że musimy zmienić praktycznie każdy element uprawy i jest szereg zalet tej uprawy obecnie. Wykonujemy zabiegi szybciej, sprawniej, przeprowadzamy siewy w bardziej optymalnym warunkach wilgotnościowych, co upraszcza schemat działań w gospodarstwie. W pewnych typach gospodarstwa, gdzie jest dostępny obornik, dużo nawozów organicznych, są inne metody adaptacyjne czy ograniczające emisje. Natomiast w rolnictwie, gdzie nie ma dostępu do obornika, gdzie nie ma w gospodarstwie zwierząt, jest to optymalna opcja. Ale to nie jest jedyna, jedyne rozwiązanie, jest szereg działań, które trzeba wprowadzić w gospodarstwie związane z, związanych ze zmianą klimatu, a przede wszystkim nowych rozwiązań dotyczących nawożenia. Musi ono być bardzo precyzyjne, dostosowane do warunków meteorologicznych, do gleby i do rośliny, co zmienia praktycznie całość technologii produkcji w gospodarstwie. Przyszłość rolnictwa tkwi w racjonalizacji wykorzystania środków produkcji i w ograniczaniu parowania z gleby, wody, żeby tej wody wystarczyło roślinie na cały cykl rozwojowy i do tego, żeby, żeby rośliny wydawały odpowiednie plony i żeby nie marnować tych środków produkcji, które jesteśmy w stanie zmarnować, jeśli tego plonu nie będzie. Od szeregu lat prowadzimy doświadczenia wieloletnie związane z, z rolnictwem konserwującym, rolnictwem bezorkowym i obok tych doświadczeń e, organizujemy szereg szkoleń, warsztatów, na które zapraszamy rolników. E, rolnicy korzystają i w ten sposób próbujemy promować ten typ rolnictwa proklimatycznego.